Przypomnij sobie, kiedy emocje przejęły nad tobą kontrolę. Może podczas rozmowy wybuchłeś i wykrzyczałeś o kilka słów za dużo. Oczywiście, nie powinieneś tłumić w sobie emocji, ale warto wyrażać je w taki sposób, żeby nie ranić siebie i innych. Dlatego dziś powiemy Ci, jak możesz radzić sobie z emocjami i wyrażać je w odpowiedni sposób.
Jak radzić sobie ze swoimi emocjami? Zdarza się, że emocje biorą nad nami górę i robimy rzeczy, których później żałujemy. Może być również tak, że nie dopuszczamy do siebie żadnych emocji, kontrolując je tak bardzo, że przestajemy czuć cokolwiek. Nie można nie odczuwać emocji, ale można nauczyć się je kontrolować i wyrażać w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Aby lepiej sobie z nimi radzić i móc korzystać z informacji, których nam dostarczają, dobrze jest zacząć od ich prawidłowego rozpoznawania, nazywania i interpretowania. Emocje mogą mieć różne zabarwienie. Na pewno mogliście usłyszeć o podziale na pozytywne i negatywne emocje. W myśl takiego rozróżnienia pozytywna byłaby radość, nadzieja czy fascynacja, a negatywnymi nazwalibyśmy złość, smutek lub strach. Rozdzielenie na dobre i złe nie jest jednak najlepszym określeniem dla emocji, które przeżywamy. Każda emocja, bez względu na to, jakie budzi w nas doznania, niesie ze sobą jakieś informacje. Dlatego najtrafniej byłoby powiedzieć, że jakaś emocja jest dla nas bardziej lub mniej przyjemna. Na przykład smutek lub strach, choć niekoniecznie przyjemne, są źródłami cennych danych na temat tego, czy znajdujemy się w takim miejscu naszego życia, które nam odpowiada. Czasem możemy mieć wrażenie, że gdy rodzą się w nas negatywne emocje, nie powinniśmy ich odczuwać, a raczej odciąć się od ich przeżywania. Przecież jeśli nie będę dopuszczać negatywnych, a raczej nieprzyjemnych emocji, mogę pozbyć się całego dyskomfortu, który mi będzie towarzyszył, prawda? Nic bardziej mylnego. Nie jesteśmy w stanie usunąć emocji. Co najwyżej możemy udawać, że ich nie odczuwamy. Takie udawanie może jednak prowadzić do kumulowania się w nas nadmiaru emocji, które jak woda nalewana do szklanki, kiedyś w końcu się wyleją i zatopią zarówno nas, jak i nasze otoczenie. Jak rozpoznać emocję, która jest we mnie? Choć zapewne każdy dobrze zna podstawowe emocje takie jak radość, smutek, złość, strach czy wstręt, to jednak nierzadko to duże wyzwanie, by nazwać dokładnie emocję, która nam w danym momencie towarzyszy. Najczęściej wynika to z faktu, że emocje, które odczuwamy, są złożone i pomieszane. Są jednak sposoby, które możemy wykorzystać, by rozpoznawać je sprawniej. Warto zadać sobie następujące pytania. Co się stało? Co mogło sprowokować to, że czuję się w taki sposób? Być może okaże się, że to wcale nie dziwne, że czujesz smutek, gdy na przykład w ostatnim czasie doświadczyłeś bolesnej straty. Jakie odczucia pojawiły się w twoim ciele?
Emocje to nie tylko myśli czy wyrażenia. Mają one realny wpływ także na nasze ciało i mogą być odczuwalne w różny sposób. Na przykład strach jako ból brzucha, złość jako ściśnięta szczęka lub spięte ramiona. Radość często jest przyjemnym łaskotaniem w brzuchu i uczuciem lekkości, gdy z kolei smutek może być odczuwany jako ucisk w klatce piersiowej. Co chciałeś zrobić pod wpływem odczuwanych uczuć? Czasem łatwiej nam dojść do tego, co czujemy, kiedy spojrzymy na nasze zachowanie, na to, co zrobiliśmy lub co chcieliśmy zrobić. Poznamy emocje, to jak odpowiednio ją wyrazić? Ważne jest, by dać sobie przestrzeń i akceptację na wszystkie emocje, które się w nas pojawiają. Przyglądanie się im i próba zrozumienia informacji, które za sobą niosą, to droga do zdrowego balansu i dojrzałości emocjonalnej. Przede wszystkim warto budować świadomość na temat tego, jak emocje wpływają na nasze zachowanie oraz dzielić się z bliskimi tym, co przeżywamy. Rozmawianie o emocjach jest jednym z podstawowych filarów dobrej relacji. Emocje, które się w nas kumulują, dobrze jest rozładowywać, zanim urosną do rozmiarów, kiedy mamy ochotę wybuchnąć na kogoś wściekłością. Często pomocne jest rozchodzenie emocji, czyli jakaś forma ruchu, która pozwala nam na zrzucenie napięcia skumulowanego w ciele. Może nam również w tym pomóc zapisanie tych emocji, narysowanie, namalowanie, coś, co pozwoli na bezpieczne wyrzucenie z siebie tego, co w nas siedzi.
Dajcie znać, w jaki sposób radzicie sobie z emocjami. A jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie w subskrypcję i dzwoneczek. Natomiast po więcej materiałów edukacyjnych zapraszamy na stronę odnaleźć siebie kropka edu kropka p l. Do zobaczenia!